Odwiedzając stawy rybne leżące w dorzeczu Soły i Wieprzówki, trafiamy do Frydrychowic, do gospodarstwa pana Stanisława Sopickiego.
To gospodarstwo przechodzi z dziada, pradziada. Pamiętam jeszcze, jak dziadek tu miał stawy, stawki, bo tak było wody po kostki, po kolana, to już były duże stawy, bo to wszystko było robione łopatami, groble sypane. Potem tata przejął te stawy, też tak potem żeśmy koniami groble sypali, tak się woziło na desce. No teraz ja przejąłem po tacie. Już jestem na tych stawach takim no, gospodarzem prawie 40 lat.
W skład gospodarstwa wchodzi 5 stawów hodowlanych, 2 duże i 3 mniejsze.
I zajmuję się hodowlą karpia, amura, lina.
Jednak to nie hodowla ryb jest głównym powodem naszej wizyty we Frydrychowicach. Nasz gospodarz, hodując ryby, znalazł także ciekawy sposób na agroturystykę.
No jak to się zaczęło? Pierwszy raz zostały mi ryby, handlowa ryba mi została taka dosyć duża. No i przezimowałem, no i na wiosnę nie miałem co z tym robić. Wpuściłem do jednego takiego stawku 40-hektarowego. No i potem tak powiedziałem tak jednemu znajomemu, drugiemu znajomemu, że są ryby do wędkowania. A jakie duże? No takie mówię 2-3 kilo. No i od tego czasu jak zaczęli przyjeżdżać, a teraz już mnie nie opuszczają, a coraz więcej jest.
Od tego momentu gospodarstwo rybne pana Stanisława Sopickiego tętni życiem.
Łowisko jest otwarte, wędkarze przyjeżdżają. No można powiedzieć, że nawet z pół Polski przyjeżdżają, bo Śląsk i Kraków, no i nawet spoza Zakopanego. No jest to takie trochę rozpowszechnione tylko przez wędkarzy, bo tak no ja się nie reklamowałem, nawet się nie muszę reklamować, bo ryba jest dobra. Jak ktoś przyjedzie raz, złowi rybę, to potem już nie jedzie gdzie indziej. No i teren taki jest spokojny, cisza.
Chętnie przyjeżdżają tu nie tylko wędkarze.
Przyjeżdżają na grilla, no, kiełbaskę, rybkę wędzoną, rybkę w jarzynie, w panierce, no i pieczone ziemniaki, bo to już jest potem w jesieni.
Gospodarstwo we Frydrychowicach odwiedzają nawet goście z dalekiej Brazylii.
W tym roku będzie wycieczka z Brazylii 2 września. To już będzie 7. wycieczka z kolei co roku, organizowana przez braci. Oni są misjonarzami w Rio, no i oni to organizują. I jak przyjechali pierwszy raz do Europy, byli tutaj u mnie w domu rodzinnym, jako bracia ich tutaj przywieźli. No i postawili warunek na następne lata, że jak nie będą tutaj w tym miejscu na tych stawach, tak wycieczka jest rozwiązana. Także nie pojadą nigdzie. To jest pierwszy warunek.
Rozumiem, że pana bracia są obaj misjonarzami, tak?
Tak, obaj są misjonarzami, są w Rio. Byli pewien czas w Portugalii, potem zaś byli pewien czas w Amazonii, a teraz są w Rio już czwarty rok. Tutaj też Drugim razem jak byli z Brazylii, to tu na grobli pewne małżeństwo obchodziło 70-lecie ślubu. No i były tutaj takie zespoły, tutaj nasze miejscowe, no tak zaśpiewać, zatańczyć. Tak jak oni zaczęli tańczyć, tak wszystko poszło na bok, bo no, wstydzili się. Tak oni potrafili tańczyć.
Ci Brazylijczycy.
Ci Brazylijczycy, którzy mieli ponad 90 lat.
Goście pana Stanisława mogą liczyć przede wszystkim na spokój i ciszę. Gospodarstwo, choć łatwo do niego trafić, leży na uboczu z dala od głównych szlaków drogowych. Pełno tu natomiast dróżek i ścieżek, po których można poruszać się na rowerze. Do dyspozycji gości są rowery wodne, leżaki i dużo miejsca do opalania oraz grill, a na grill najlepsza rybka. Oczywiście złowiona osobiście przez gospodarza.
Jest możliwość taka, że jak ktoś przyjedzie na rybkę, nie złowi, no to ja mu złowię, chcę, no to zaraz się mu zrobi na ognisku, jaką chce. Teraz też organizujemy spotkania 50+, to jest prowadzone przez Dom Kultury Frydrychowice. No i straż tutaj też organizuje takie spotkania, Ochotnicza Straż Pożarna.
Gospodarstwo pana Stanisława Sopickiego leży na terenie lokalnej grupy rybackiej do rzeczy Soły i Wieprzówki. Także imprezy organizowane przez LGR często mają tutaj swój finał. Najbliższa to rajd rowerowy rowerem przez Wieprz. W sobotę o godzinie 17 uczestnicy rajdu przybędą do gospodarstwa rybnego, by zakończyć rajd biesiadą przy ognisku z wędzonym karpiem. Wszyscy goście są tutaj mile widziani, i ci z własnymi wędkami, i ci, którzy tak jak gospodarz nie mają cierpliwości, by godzinami czekać, aż rybka połknie haczyk.
Ja nie mam nerwów siedzieć z wędką.
Zresztą z tym łowieniem na wędkę wiąże się pewna zabawna anegdota.
Ja tu miałem 2 lata temu taki przypadek, w niedzielę, tak upalna niedziela, cieplutko. Najechało się mi tu samochodów, 72 samochody. No i no każdy no dwie, trzy wędki, no bo jak przyjechał, no i siedzą na tym stawie, no i ja siedzę przy domu i tylko się przyglądam, czy mi tych ryb wystarczy. No i do wieczora, no przez cały dzień złowili tylko 3 sztuki. A to taki znajomy, no kolega też podjechał. No i sobie tak mówi, przyklon, mówi, jadę z powrotem, przyjadę jutro.
Za dużo ludzi.
Za dużo ludzi, nie ma miejsca. No i pojechał. Przyjechał rano w poniedziałek, za 15 ósma rano, jeszcze 10, jeszcze nie było 10 godziny, a czy się Andrzej idzie? Taki pochylony strasznie. Myślę, co się mu stało? Przychodzi ku domu, przynosi i ważymy 34 kg ryb na jedną wędkę, bo drugiej nie zdążył rozłożyć.
Czyli od czego to zależy?
No, wędkarze mówią, że ciśnieniem, a niektórzy mówią, że są karmione. No wie, karmione nie. Wędkarze łowią, ja karmię, jak mają brać, to biorą. Czasem wędkarze siedzą i cały dzień nic, cichutko. A czasem przyjadą, za chwilę jadą z powrotem, bo mamy dość.
Członkostwo w LGR popłaca. Pan Stanisław właśnie odebrał nowy ciągnik, bez którego w tak dużym gospodarstwie, gdzie obok stawów jest jeszcze sporo uprawnej roli, ani rusz.
Tu mam jeszcze 13 hektarów pola, które uprawiam, 5 hektarów stawów. No i to tak, no ciągnik musi być. Ja mam stary ciągnik, to chcę go sprzedać, a na to miejsce nowy. No i dostałem dotację 60%. No akurat z tej grupy.
Stanisław Sopicki, który odziedziczył gospodarstwo po swoim ojcu, teraz pragnie, aby przejął je od niego jego syn, co zresztą chyba nie jest złudną nadzieją.
Syn teraz przejmuje, no stopniowo przejmuje, bo mnie tam jeszcze terminy, tam jeszcze trzymią. Ja wziąłem ciągnik, no to 5 lat jeszcze muszę mieć. Już bym przekazał synowi, no ale praktycznie on większość robi niż ja. Chodzi do pracy, ja też chodzę, no i większość on tu robi. No kto jak zależy, kto ile ma czasu. No tak ciągnikami w polu, kombajnami, no to praktycznie on.
Spokój, cisza, przyroda na wyciągnięcie ręki, można powiedzieć sielanka, gdyby nie pewni niepożądani goście.
Trzeba przejść w nocy, czasem raz, czasem dwa razy, skontrolować, bo kłusownicy tu też podchodzą, wydry też podchodzą.
Ale tak to już jest. To, co dla wczasowiczów wygląda tak pięknie i spokojnie, dla właściciela i gospodarza oznacza ciężką pracę od rana do wieczora.
3 lata temu to mi zniszczyły za przeszło 30 tysięcy złotych obsady, którą zimowałem. Także na wiosnę nie było nic, wszystko było przez wydry.
Jest jakiś sposób na nie?
Nie widzę sposobu.
Przeganiać.
Nie przegoni. Nie przegoni. Tak żeśmy tu siedzieli, pilnowaliśmy do 6 rano. No i potem poszliśmy na herbatę, bo to zimno, to w zimie przychodzimy o 7, już krew, już wydra była, swoje zrobiła i poszła. Także wydry nie opilnuje, ona pilnuje nas.
I tak oto płyną dni na stawach we Frydrychowicach. A może ktoś z Państwa zbłądzi tu na świeżą rybkę z grilla? Naprawdę warto.